Dzień doberek, witam serdecznie wszystkich tutaj zebranych. Kolejny odcinek z Minecrafta. Cieszę się bardzo, że wam w ogóle się spodobała ta seria. Będę nagrywać częściej, więc się nie martwcie, zrobimy taką serię z tego w sumie. No i co? Dużo osób mi pisało w komentarzu, że wersja demo wyjdzie prawdopodobnie za darmo 21 września. No to co, kochani, czekamy, czekamy. I mam nadzieję, że się spodoba wam. No i uprzedzając pytania generalnie, ten mod jest na wersję 1.16.5, na tej na razie działa. Także w dzisiejszym odcinku, kochani, będziemy robić pastwisko. Myślę, że pastwisko nam szybciej pójdzie, bo to jedynie trzeba po prostu zrobić ogrodzenie i tyle w sumie. Także sobie damy konia do stajni tego naszego Mississippi, o ile się nie mylę. Mississippi, tak, Mississippi, dobra. Dajemy go sobie do boksu. Na razie go w sumie nie rozbieram, bo bez sensu. No i będziemy dzisiaj puszczać konie na pastwisko. Zobaczymy w ogóle, czy się położą, bo jest taka animacja, że te konie się kładą. I to jest, to mega wygląda, z tego co widziałam tam na stronie producenta w sumie, jak to można nazwać? Twórcy, o, twórcy. Ale te łajno to nice, nie? O, cyk. Cyk. Łajno zbieram, co tam. Tutaj jeszcze musimy dokończyć właśnie te słupki nawiązania w sumie. No dobra, na razie weźmy sobie, zobaczymy lokalizację pastwiska. Tak, tutaj po lewej jak widzicie te wszystkie konie to... Tak, właśnie, to ja je zrespawniłam. Ja cię sunę, no sorki, po prostu musiałam zobaczyć. Ej, a tutaj jak się dalej leci... Ej, szczerze wam powiem, że tam już się nie oddalałam jeszcze. Dlatego widzicie, że mapa mi się wczytuje. I tu jest kawałek piachu jeszcze, ale zrobili. No to nieźle. I tutaj wokół tej góry taka rzeka płynie, ale fajne. Na razie pastwisko musimy zrobić. No myślę, po prostu zrobimy je tam, gdzie konie mają ujeżdżalnię tutaj obok. Ten lasek, kawałek tego lasku tutaj złapiemy. Może za wysoko poleciałam. O. Też nie mam tak tych czanek łączonych, wiadomo, od razu, bo mój komputer by nie ogarnął tego wszystkiego i OBS-a. Będziemy musieli chyba usunąć tutaj te konie, które zeszły na dół. No cóż, i zrobimy takie pastwisko po prostu tutaj, tu, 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 tu. Nie wiem, czy tą górę zahaczymy? Może bez tej góry na razie. Tutaj, tu i zrobimy taki okrąg, nie? O, cyk. I tu możemy połączyć na przykład te pastwisko z końcem tego płota. Że tutaj będą konie, a tutaj będzie ujeżdżalnia i wiecie, a one nie przejdą, bo jest płot na ujeżdżalnię. I tutaj kawałek będą mieć takiego no jeziorka w sumie powiedzmy i tego lasku. Więc będą mieć schronienie, jak będą chcieli tutaj wejść do tego lasku, a tutaj na przestrzeni wolnej jeszcze jakieś drzewa tutaj zrespawnujemy im, żeby nie było aż tak łyso. Nie wiem, czy zostawimy te tutaj... Co? Takie jezioro... Nie, to jak już mają takie jedlo, to tu może weźmy to... Zakryjmy. Lecimy z tym, jak widzicie. Ja już tutaj wszystko oporządziłam, więc teraz czas na płot. Nawet zrobiłam taki mini ala wodospad, bo wykorzystałam tutaj taką, no powiedzmy, że górkę. No i tutaj już ta woda była, no i zrobiłam taki wodospad, który w sumie no słabo wygląda, ale niech będzie, więc tutaj będą mieć taki mini wodospad. Zwierzęta, które tutaj weszły, tak naprawdę, no najwyżej potem ich jakoś unicestwię stąd. Brzmi tragicznie, no ale tak musi być. Musi być prestiż, tylko nie wiem, czy jeden, czy tak jakby podwójnie zrobić. Chociaż podwójny jak będzie wyglądał. To taki trochę bez sensu w sumie. Dobra, na razie robimy taki jeden. O panie. Na sam koniec zrobię wejścia, bo jeszcze nie widzę, jak to ma być dokładnie. Uwaga, uwaga! Tadam! I tak się prezentuje pastwisko dla koni. Może tak z góry się wydawać, że w sumie nie jest duże, ale tak naprawdę zobaczcie, jaki jest obszar pastwiska, jaki jest obszar ujeżdżalni i stajni. To możecie sobie porównać, jaka ujeżdżalnia jest wielka, a pastwisko jest z 4 razy może większe od tej ujeżdżalni. Tak tutaj postanowiłam, że po prostu zrobię taki płot nad wodą. To chyba raczej konie dołem nie przejdą, nie? Nie mogą zanurkować, żeby przejść dołem. No chociaż nie wiem, dobra. Nie wiem, więc na wszelki wypadek dam. W sumie pod spodem jeszcze płot. Wtedy nie będzie mógł... Nie będzie nic mogło przejść w sumie na tą stronę. No i tutaj będą mogły sobie pływać konie. Tutaj jak nie chcą pływać, to na brzegu będą mogły pić trawę, mogą <laughs> pić trawę, co ja gadam. Pić wodę. Widzicie, tutaj delikwentów złapałam niestety. Dwa konie, taki ten. No dobra, niech zostaną w sumie już, nie będę ich zabijać. Jeszcze mam 3 owieczki, także okej. A w sumie nie dwa konie, tylko 3, bo jeszcze ten jest. Ej, kurde, no dobra. Dobra, niech będą, co mi tam. Nie będę zabójcą. <laughs> Nie wiem, możemy jakieś jeszcze drzewo posadzić w sumie. Tam słyszycie w ogóle kota, którego uratowałam z jaskini, bo wpadł do jaskini i strasznie przypomina mi Garfieldka mojego konego. Dlatego go oswoiłam, na razie przywiązałam tutaj. W sumie mogę cię już odwiązać, kocie. No, super koteł. Kochany jesteś. No, jak Garfieldek, tak mi tęskno. Dobrze. Dobrze, kochani. Miałam sprawdzić właśnie. O, drzewa, drzewa. Tak, może weźmiemy jeszcze... A, brzozę, właśnie, bo konie lubią brzozę. Jak będziecie chcieli, to zrobię na przykład taki dzień, wiecie o co chodzi, dzień ze stajni. Myślę, że to będzie fajny pomysł. Kurde, nic nie widać. Mam jeszcze ekran ściemniony na maksa. A jak postawię dwie obok siebie, to będzie dobrze. Zobaczymy, czy one się połączą. No, połączyły się. Dobra, postawimy jeszcze trzecią. Tutaj. Wiecie, żeby zrobić taką naturalną wiatę z drzew, nie? O, fajnie, fajnie, dobra. A tutaj w sumie też brzozy są okej. To jakiś ten. I tu jeszcze możemy na środku dać... Nie wiem. O. Takie drzewko. Te drzewko w ogóle tu nie pasuje do klimatu, ale cicho, cicho. Tropikalne jeszcze, tropikalne też musi być. A co tam? Łomatko, co tu się stało? Ej, to te w sumie to niepotrzebne. Czemu one tak nie urosło? One miało być duże. Kurde, słabo. Dobrze, one urośnie takie, wiecie, wysoko. No dobra, niech będzie takie coś. Czy przez ogrodzenie skaczesz? No nie wiem. Dobra, cicho, już tam nie miał. Chodź tutaj. Siad i siedzi. Tu pilnuj, jak konie będą wychodzić, okej? Jak konie. Dobra. Bierzemy wszystkie konie. Czy ja linę wyrzuciłam? Wyrzuciłam. <clears throat> Dobra. Mamy linę i teraz tak, bierzemy konia pierwszego. Zapraszam serdecznie. Chodź, koniu. Kamelia, właśnie. Ja pamiętam kamelię. Kiedyś jeździłam na kamelii, chodź. Jak zaczynałam jeździć w sumie. Hop, o. Dobra, Zenek, zapraszam. W sumie tędy jest chyba szybciej do ogrodzenia, także idziemy do tego.
Czy ty idziesz za mną? Idziesz, wow. Dobra, nie wiem, czy wejdzie. Zobaczmy. Jest, wszedł, dobrze. No to możesz już iść, koniu. Baw się, ciesz się, nie wiem. W derce, najwyżej derkę ci zaraz ściągnę. O nie, kliper, o nie! Nie, no zawsze mi się respawnią tutaj klipery, jak coś zrobię nowego, nie? One się czają tylko, żeby wybuchnąć. Ale spokojnie mam to wyłączone, więc nie wybuchną. Ale jak będę na survivalu, to... Ja nie wiem, jak wyłączyć te potwory. Tryb pokojowy muszę dać chyba. Dobra. Chodź, koniu, chodź, Mississippi. Dawaj. No jak ty tam poszłeś, no to... No świetnie. Jeszcze tego brakowało. No i sam wyszłeś, no i sam wyszłeś, fajnie. <laughs> Zgubiłam go. Dobra, sorry, koniu. No, a ty tutaj już czekasz, tak? Przy wyjściu, fajnie. Zapraszam, chodź, bo kamelia mi tu wyjdzie. Dobra. Idźcie, a nie tutaj stoicie przy wejściu. A tobie to ja już w ogóle muszę to wszystko zdjąć, czekaj. Wypadł mi. Wypadł mi stąd. Dobrze, proszę bardzo. Teraz po resztę kumpli idę. W sumie ich nie zdążyłam nazwać, kurde, ten imiennik, ale to zaraz. O! I ostatnio nie pokazywałam wam Wilbera, bo niestety mi ścięło nagranie i musiałam od połowy jakby wrzucić pokazywanie koni. Więc te trzy pierwsze nie były pokazywane, także teraz pokazuję. Tamta to była Mirinda Wielkopolska, Kamelia Szlachetna Półkrew i teraz mamy Wilbera rasy huculskiej. Proszę bardzo, najbardziej podobny do Wilbera tutaj koń w Minecrafcie, więc tak go nazwałam w sumie. Chodź, Wilber, dawaj, Zenek, idziemy. No i znowu miałczy. Chodź! No patrzcie, no nie. No jak ty sam wychodzisz, to co ja mam cię tutaj wyręczać? Out mi z tego. Do widzenia, poszły. O, pływa! Mirinda pływa. Koniu wypadł mi stąd. Właśnie.
Nie, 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 patrzcie, jaki cwaniak, kurde, no. On już się wraca, on już się wraca, no na pewno. No na pewno, nie. Nie, nie. Dobra, ty owco możesz wyjść, tak, jasne, bardzo fajnie, potrzebuję cię. Pa, pa. Nie, ale ten wrócił, nie no, hit. A jak pływa sobie! Patrzcie, jak sobie koń sam pływa, fajnie. Dobra, nie, świetnie, bokiem stanęła. No i jak ja mam tu wyprowadzać te konie? Może tak hrabiance otworzę, o. Dobra. Nie ten przycisk, nie ten przycisk. Proszę bardzo, jesteście w końcu wolne po areszcie boksowym. Nie wiem ile godzin stania. <laughs> Sobie pastwisko zrobione. Okej, teraz lecimy po Kremonę. Kremona, zapraszam. Chodź tutaj ładnie. Estaś. Jak ją wywaliło? Co to było? Nie, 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 nie. Auto do tyłu. Dobra, proszę bardzo, Kremona. O, nie, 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 nie. Już się wszyscy czają, żeby wyjść. Sayonara. Sayonara. Nie, nie, nie. Przy wyjściu mi tutaj nie stać. Out. Wypad. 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 Do widzenia. No hit. Patrzcie, nie, no to trzeba po prostu, inaczej się nie da jak siłą. O, proszę bardzo. Wilbur pierwszy. Teraz czas na tutaj kamelię. No i bardzo fajne. I tutaj mi stać, a nie tam przy wyjściu, geniusze. No, a wy już, już tam. Już pływać. Nara. Poszły od wyjścia. Patrz, ten się wraca, nie chce cwaniak. Cwaniak nie chce, dobra. Jeszcze dwa konie, uff. Za dużo tych koni, ja muszę jakiegoś stajnego sobie tutaj wynająć. Nie, jeszcze jeden koń, ej, to jak ja to policzyłam? Montana, nie, Sky Blue, tu jest Montana. No, jeszcze jeden koń, dobra, chodź Montana, zapraszam. Tutaj, tutaj. Dobra, chodź kocie, idziesz ze mną, no. Proszę bardzo, chodź. What? Co to było? Tam nietoperz? Przepraszam bardzo, dlaczego tutaj nietoperze? What? Co tu robi nietoperz w mojej stajni? Co to jest? Ale jaja. Nietoperza mam w stajni. Nie no, owca wypadł mi.
Okej, proszę bardzo. Uff, i mamy wszystkie konie. Udało się, jej, fajnie. Jeszcze na szybko sprawdziłam, co zrobić, żeby koń się położył. No i trzeba wpisać komendę, także wpisujemy i zobaczymy, co się stanie. Czyli tak, komenda brzmi SWEM, RRP, lie. Okej, i teraz jak klikam you need to be swem, aha, w sensie, że muszę być na koniu. Okej, dobra, to zrobię sobie tryb trzeciej osoby. Weźmy sobie hakamodę. Okej, i uwaga, i teraz wpisujemy to samo. Uwaga. Ojejku, jak słodko, tylko że ja lewituję i to pewnie... Okej, zejdźmy sobie. Co jest? Czemu ten koń chodzi? Ej, to... Okej, dobra. Czyli po prostu to jest taka komenda, że on leży, ale nadal chodzi. Ciekawe. No ciekawe, nie powiem, że nie. Ale mamy fajną animację leżenia. No cóż. Mam nadzieję, że to poprawiam, że nie będzie się, wiecie, tak szło z tym koniem. W sensie, że nie będzie ten koń chodził, tak? No cóż, dobra. Nieważne, niech będzie. I teraz co zrobić, żeby ten koń z powrotem... Powrotem co? Do góry wstał. Okej, uwaga, uwaga. Yeah, piękne. Nie, no co to jest w ogóle? To jest dżdżownica teraz. Lol, dobra. Okej, co my tu jeszcze mamy? Jakie jeszcze komendy są? SWEM, RRP. Ale ten kot się drze, że masakra. Sad. A sad? You have set mode run. Okej, nie wiem. A, że ten koń jest smutny. O, nie, ja nie chcę, żeby ten koń był smutny. Dobra, okej. Wild, czyli będziemy mogli bez sprzętu jechać. To jest też dobre. Komendę SWEM Wild. I patrzcie to. Tadam, to tak automatycznie zakłada sprzęt, po czym go ściąga, nie? No i tak to wygląda. I możemy sobie jechać na koniu dziko, bez sprzętu. Oj, na dziko nawet anglizujemy, a co tam? Ćwiczenie życia.
Uhu! Uwaga, będziemy pływać. Jest. A ten koń dalej, legenda głosi, że ten koń dalej pływa, nie? I pływa. <laughs> Dobra, kochani, wspinam się tutaj, zobaczcie. Widzicie? Ja mogę się na tym koniu płynie, płynie i idę normalnie do przodu i on wskakuje, a ten koń w ogóle nie chce wskakiwać. Więc ja nie wiem, o co chodzi. Okej, zróbmy sobie cwał, dziki cwał. Po pastwisku. Piękne. Jeszcze jakaś fajna muzyczka mi się włączyła też w ogóle. Wow. Dobra, zsiadam. Proszę bardzo. Mi kantar ściągnęło. No cóż. Dobra, kochani. Woohoo! Minecraft ściął porządnie. Tak wygląda moje rancho z góry. Mam nadzieję, że wam się podoba. No mega. Ja się z wami już pożegnam. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Nie wiem, w którą stronę mam się odwracać. O, w tą stronę. No i tyle. No i tyle w sumie w dzisiejszym odcinku. A, i piszcie komentarz, co nagrać w następnym odcinku Minecrafta, czy właśnie jakiś vlog, czy teren, czy nie wiadomo co. Piszcie pomysły po prostu i komentarz z największą ilością lajków wygrywa i taki odcinek po prostu nagram. Więc śmiało bawcie się. I pa pa!